Oszczędzanie energii jest całkiem proste. Niezależnie od tego, jaki model chłodziarko-zamrażarki posiadasz, zużyjesz mniej energii, jeśli będziesz z niej rozsądnie korzystać. Wystarczy przestrzegać kilku prostych wskazówek. Nie ustawiaj chłodziarko-zamrażarki w miejscu nasłonecznionym ani w pobliżu innych źródeł ciepła, takich jak piekarnik czy grzejnik. Dodatkowe źródło ciepła może obniżyć skuteczność pracy sprężarki i skraplacza. Ustaw urządzenie parę centymetrów od ściany, aby umożliwić dobrą cyrkulację powietrza. Zakłócenie tego procesu zwiększa zużycie energii o około 10%. Unikaj niepotrzebnego otwierania drzwi chłodziarki. Ciepłe powietrze, które dostaje się wtedy do środka, musi być ponownie schłodzone, by wewnątrz urządzenia panowała wciąż odpowiednio niska temperatura. Otwieranie drzwi zwiększa także poziom wilgotności, co w efekcie prowadzi do wzrostu grubości szronu osadzającego się wewnątrz. Temperaturę w chłodziarce ustaw na zakres 4 do 5 stopni, natomiast w zamrażarce na około minus 18. Jest to optymalna temperatura do przechowywania żywności, która pozwala także obniżyć koszty energii. Nie należy ustawiać temperatury zbyt nisko, ponieważ różnica jednego stopnia zwiększa zużycie energii o 6 do 8%. Pamiętaj o regularnym rozmrażaniu zamrażarki. Już 5 mm warstwa szronu zwiększa zużycie energii o 30%. Przy wyborze nowego urządzenia warto zwrócić uwagę, czy ma ono funkcję frost free, która pozwala zapomnieć o rozmrażaniu. Urządzenia chłodnicze należy utrzymywać w czystości nie tylko w środku, ale również na zewnątrz. W wolno stojących chłodziarko-zamrażarkach powinno się regularnie czyścić kondensator, czyli czarny ruszt z tyłu urządzenia. Nie wolno wkładać do chłodziarek ciepłej żywności. Spowoduje to wzrost temperatury wewnątrz i zmusi urządzenie do jeszcze bardziej intensywnej pracy. Z drugiej zaś strony rozmrażanie mrożonek w komorze chłodziarki jest dobrym pomysłem. Dzięki temu chłodziarka otrzymuje dodatkowy chłód. Sprawdzaj i w razie potrzeby wymieniaj uszczelkę w drzwiach. Drzwi chłodziarko-zamrażarek powinny zamykać się szczelnie, aby zimne powietrze nie wydostawało się na zewnątrz. Szczelność uszczelek w drzwiach można łatwo sprawdzić. Wystarczy włożyć kartkę papieru pomiędzy uszczelkę a obudowę chłodziarki i zamknąć drzwi. Jeżeli w momencie pociągnięcia za kartkę nie czuć niewielkiego oporu, drzwi są rozszczelnione i należy uszczelkę wymienić. Jednym z pierwszych objawów uszkodzenia uszczelki może być lód gromadzący się w pobliżu nieszczelnego miejsca. Urządzenia ustawiaj zawsze w odstępie kilku centymetrów od ściany, aby umożliwić dobrą cyrkulację powietrza. W przypadku urządzeń do zabudowy przestrzegaj zasad podanych w instrukcji montażu. Zakłócenie obiegu powietrza wokół urządzenia zwiększa zużycie energii nawet o 10%. Często prowadzi do awarii lub jego przedwczesnego zużycia.